Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Draco i witam was prawdopodobnie w ostatnim odcinku Outlast. Dobra, no to chyba trzeba biec sobie. Cześć, ziomuś. Weź mnie przepuść. Przepuść mnie. Czemu jesteś taki gruby? I teraz ja nie wiem, co ja mam zrobić. Dobra, patataj, patataj, patataj. On powinien mi zrobić przejście, ale on nie chce zrobić mi przejście. O, oła. Dobra. Coś takiego chciałem zrobić, tylko może troszkę lepiej. Nie wiem. Żeby on mnie tak bardzo nie podsmyrał. On mnie tak podsmyrał, że ja ledwo żywy jestem. Dobra, coś tu mają? Okej. Uff. To gdzie teraz? Jesteśmy w kuchni. Dobra, polatamy troszkę tutaj, może tam pójdziemy. Ta melodia taka straszna, przecież on już mnie nie goni chyba. <laughs> On tam nawet by się nie zmieścił przecież. Mogę bezpiecznie sobie zeskoczyć? Nie no, zeskocz. Zeskocz. No i mamy windę, tak? To jest ta winda? Brawo. <laughs> I co, tyle już z tej gry, czy jeszcze coś tu na nas będzie czekało złego? No siemanko. Odwrócimy się, może tak będzie lepiej. O. O. No i chyba coś poszło nie tak. Macie w ogóle lusterko? To sobie selfie jakieś zrobimy? Nie macie lusterek. Ten cień jest straszny, Boże. No hello! Tak nisko, przecież tu nie ma wyjścia. Aha, znajdź inne wyjście. Boże, teraz czuję jak na jakimś tym statku kosmicznym. Zapisywanie. Kamerę mają. Wow! Ale oczy teraz bolą. Gdzie my jesteśmy w ogóle? To jest... O, jaskinia? Nie wiem, co to jest. Ale ładnie tu jest. <laughs> Co to? A, myślałem, że coś jest podpisane. Ma flaczki. Dobra, biegniemy. No co, nie będziemy się zatrzymywać chyba. Jesteśmy w jakimś bloku A. I w ogóle dziwnie tu jest.
Będziemy mózgi naprawiać? My jesteśmy teraz już w takim szpitalu, szpitalu, szpitalu prawdziwym. Tamte dla psychiatrycznych to chyba był tylko taka podpucha. Coffee. Dobra, go dalej. O. Notatku bierzem. Kawę, krączki. Komuś płuca badają. O, myślałem, że jakieś pomany czy coś będzie, a tu nic. Zapisywanie, czyli dobrze poszliśmy. Boże. Gdzie my jesteśmy, ja nie wiem, ale podoba mi się to. Czy tam dalej? Patrzcie, to są samochody! Nie wiem, jesteśmy teraz gdzieś w kosmosie, kurczę, to nie ta gra jest, to nie jest Outlast już. Aha, zepsuli nam schody trochę. Nie wiem, idziemy na razie tutaj, nie wiem po co. Wow! Aha, czyli wy też możecie mnie zjeść. No oczko. To teraz pójdziemy tu w lewo. Zobaczymy, co nam to da. Aha, już nie pójdziemy sobie w lewo. I też nie wiem, czy ma sens uciekanie. No ale zobaczymy, co nam wyjdzie z tego. O kurde. Patrzcie, duch go zabił. Dobrze, że kamerki teraz nie mam, bo słuchajcie, normalnie buzię mam teraz cały czas otwartą. Nie wiem, z wrażenia, czy z czegoś. No to tyle, jeżeli chodzi o tego pana. A powiedzcie mi, gdzie mam teraz uciekać? Odwrócili mnie tu, dobra, biegniemy tu. Słyszę w ogóle chyba ludzi, tak w ogóle. Nie wiem, ale to naprawdę było dziwne. No, czy dobrze biegniemy? A tu macie jakieś przejście może? Dzień dobry. Nic dla mnie? Książka dla mnie, no. Boziu. Chyba musimy tam wrócić, tak? Ja nie wiem. Strzałki już mnie nie prowadzą tak dobrze jak poprzednio. Albo o, pójdziemy teraz tam na koniec. Tam, gdzie tamten nas złapał. Ten duszek. Może to już się otworzyło. Nie wiem. Polatamy trochę, mamy czas. Chyba. O! Tu się otworzyło. Pistolet!
Dead. No, no such luck.
Jak to otworzyć?
I am older than sin, but somehow the only one left. Because of Billy. He takes care of me.
Chcę podnieść to.
He may think I'm his father.
Albo to.
He certainly loves me, poor idiot. Do you know what the symbol represents? It warns of a nanohazard. Microscopic machines. Technology we have had for decades but never mastered. Murkoff discovered in my research a workaround. Turning the cells in the human body into nanofactories. It's the natural function of cells to produce molecules, but through psychosomatic direction, we engineered the precise molecules necessary. Mind over body. It was foolish and wrong to think we could control it. To use madmen to make something so strong. You have to stop him, to murder Billy. Turn off his life support, his anesthesia. You have to undo what I've done. No one can get out of this place while he lives. You must kill him.
Dobra, to go zabijemy. A gdzie jest główne laboratorium, przepraszam? Bo ja chyba nie w temacie jestem. Dobra, idziemy tam. Tu w lewo można? Nie można. Dobra, szukamy dalej. Szczęścia. Nie, tam jest alarm, to pewnie tam też nie wejdziemy, ale nie wiem, gdzie jest. No właśnie. Główne coś tam. Laboratorium to było. Nie, no też jest zamknięte. Hello! O god, teraz mówię, będziemy latać w kółeczko, bo ja nie będę wiedział, gdzie mamy iść. Szkoda mi bardzo. Dobrze, że on się nie męczy. Chociaż tyle dobrego. Tam nie opuściliśmy żadnych jakichś drzwi? Nie było nic? Czekajcie, tutaj to nie jest na pewno główne laboratorium. Chyba, że... Nie. O, to już się zamknęło w ogóle chyba. Czy to tu było? O kurde. To nie tu. Maybe tu.
To jest chyba kuchnia. <laughs> I stołówka przy okazji, dobra. Ale to nie tu. Dobra, idziemy dalej. Ale widzicie, otworzyło nam się przejście po prostu. A, tu też nie tu. Druga strona stołówki. No i teraz pytanie. Dobra. O nie. O nie, on nas bije. Dobra. Aha, czyli on nas naprawdę bije. <laughs> Ale no duch nas zabił, no bez przesady. Dobra, wiemy, że w lewo nie idziemy, idziemy w prawo. Tylko ciekawe, gdzie nas to wyniesie. Wow. Straszna gra. Aha, czyli patrzcie, od razu drzwi zamknęły z nami. W lewo nie możemy iść, bo tam jest duch, szaleniec i w ogóle te nasze rączki są takie zakrwawione. Och jej. Ej, stop, mi się tu nie podoba. <laughs> Tu nie ma dalej przejścia, czyli musimy iść tam. Ale że gdzie? Tu? Otwieraj, go i biegniemy sprintem. Dobra, nie wiem, biegniemy gdzieś tak na oślep. Nie patrzę gdzie, tylko uciekam przed siebie, tam gdzie mogę i w ogóle. O nie. Nie, teraz to jest tak jak w horrorach zawsze. Teraz ten duch wejdzie nam gdzieś tu w windę. Idziemy tędy. Bo otwarte. No w razie czego mamy checkpoint. Także damy sobie radę. O, o. Off. Wow. To tak szybko, słuchajcie, się wszystko dzieje, że... Wyłącz aparaturę podtrzymującą życie. Dobra. Nie wiem, ale na razie tu idziemy. Wow. O kurde. Nic dziwnego, że tu się gubię, jak ja z takim postępem technologicznym to zawsze mam problemy. Gdzie ja teraz mam iść? Tutaj?
No bierz baterię. A, nie możesz wziąć więcej. Stąd my przyszliśmy. Tak, to my biegniemy teraz tam. O. Odetnij dopływ prądu z generatora. A ile tych generatorów jest? Dobra, teraz pójdziemy tam, bo to chyba... I chyba duchy nas znowu gonią. To naprawdę jest smutne i straszne i ojej. Nie, dobra, biegniemy. Trzeba się skupić. Biegniemy. W ogóle straszna rzeź tu była. I w lewo. O, tam jest człowieczek! Ale ja nie mogę się zatrzymać. Ja teraz biegnę tu dobrze, ten się nie męczy naprawdę. O kurczę. Dobra, idź tu. Prawie jesteśmy na dworzu. Ja to widziałem. Czy to nie jest to? Nie, to po prostu takie światło ładne. Wow. Czy gonią nas te duszki w końcu, czy nie gonią nas? Może jak tu zaraz na ryj nam coś wyskoczy, dopiero będzie Meksyka. Ja tak się, wiecie, zastanawiam, czy nas gonią. Ale chyba twórcy gry nie byli aż na tyle inteligentni, żeby mnie przestraszyć takim duszkiem przede mną. Wysoko jeszcze, stąd będę musiał skakać potem. O kurczę. <laughs> Nie no, Meksyk. Dinozaur? Jak dinozaur wygląda, Boże. Wow, prawie. Zostawię to sobie na razie czego. Język mi się plącze. Dobra. Nie wiem, gdzie mam iść teraz. Gdzie jest system awaryjny? No już dalej nie wiem, gdzie może on być. Dobra, chyba trzeba iść na dół teraz. Nie, tu nic nie ma. Dobra, czyśćcie mnie. Ja lecę wyłączyć system alarmowy, czy coś. Boże, tu naprawdę było tak strasznie. Ja myślę, że o, to taki dinozaur był taki, który chcemy, wiecie, pogryźć na przykład. Jakbym teraz tam prosto pobiegł, to bym w błędzie był.
Co się stało? Aha, żebym nie musiał po tych schodach chyba latać, oni tak mnie rzucili. No, oczko. Ja nie wiem nadal, gdzie mam iść. Tyle w temacie. Dobra, jakieś schody mamy znowu. Skacz, mam nadzieję, że nie umrzesz. Boś. Czy mogę cię odłączyć? O, tu coś jest w ogóle, tu mnie nie było. Otwierać się. O nie. Wow, te duszki. Jeszcze tu coś żyje. Poczekajcie, nie no, tutaj byłem. Nie wiem. Oj, ten w ogóle tu żyje, jakiś ziomuś. Tu. Uwaga. Duszek sio, bo ty naprawdę nie jesteś fajny. Oła. Moja głowa. No, kamera już w ogóle taka potłuczona ona będzie, jak wyjdziemy z tego szpitala. Jak u nas tacha. O i po kamerze. I chyba po nas. Potraciliśmy wszystkie palce. Zepsuliśmy kamerę. Coś jeszcze jest w stanie nas powstrzymać? Ucieknij. No serio? To aha. Ja nawet nie mogę biec. W sumie dziwnego, jak go tak styrali. Tam uciekniemy chyba. 5 lat później. Ale ta melodia taka też jest taka, wiecie. Już jak się kończą na przykład jakieś tam filmy, takie jest taka. To zaraz wybuchnie. I naprawdę to będzie całkiem spoczko. No, dawaj, dawaj. I to jeszcze nie te drzwi. <laughs> Także wracamy. Ale dokąd ja mam uciec tak w ogóle? Tam może. Możesz skakać, nie możesz, to w ogóle. Chyba nóżka cię boli. Także jeszcze się nie pożegnamy, bo musimy uciec stąd. Nie wiem gdzie, nie wiem jak. On stęka troszkę, może tu na górze pójdziemy. Tak, bo chyba drzwi są otwarte już. A przecież tu po schodach nie będziesz miał chodzić.
Takie tam smutne życie jego. O, tak, to chyba tu mieliśmy wejść. Bo jest filmik w ogóle. Och jej, jakie to wszystko smutne, <laughs> że on sobie nie radzi po tych schodach w ogóle ledwo chodzi, naprawdę. Oczka mu się rozmywają. Idź, dasz radę, ziomuś. Wierzę w ciebie. Czy to tu? Tak, otwarte tu jest. Ops. Nie, sprintem biec nie możemy, widzę, bo on się przewraca. No, niuniu, podnoś się. No, tak widzę, że on będzie nadal chyba tak wolniutko szedł. Pożegnaj się, papa, zrób papa. Ja myślę, że to wybuchnie jakoś tak, wiecie, że wszyscy poginą, że nie wiem, co to w ogóle to się zakończy jeszcze. Ała. Oby te drzwi były otwarte, bo jak nie będą otwarte, to ojej. No serio. O matko boska, no <laughs> bez przesady, aż tak skakać nie musisz. Ale no dobra, rozumiem cię. Jakby mnie... O Boże! Jezusie. Czemu mnie zastrzelili? Ej, no chyba sobie żartujesz teraz, ziomek.
God Himmel. You become the host.
What the fuck? Zabili mnie.
Jesus God, what is that thing? Fall back! Fall back!
Aha. Także chyba gra się skończyła. Ale to była jedna z najgorzej zakończonych się gier, w jaką kiedykolwiek przyszło mi grać, naprawdę. Zabili mi głównego bohatera i w ogóle ja nie wiem teraz, jak moje życie będzie wyglądało dalej po tej grze. No i dobra, zakończyliśmy Outlasta, mam nadzieję, że wam się podobało, że baliście się równie bardzo jak ja. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!